Tu jest kapitalne pomieszczenie, naprawdę.
No tutaj ogólnie
Że na chwilę dam na razie power. Na chwilę, żeby wam pokazać wielkość tego obiektu. Uważaj.
zapomniałem, że...
Naprawdę, powiem, jest moc. Tak. I tam mamy wyjście. Tutaj było. Dawniej po prostu. O. No. Znowu jest problem. Z latarką. No dobra, trudno. Teraz musimy sobie inaczej poradzić. Witam wszystkich, tutaj Urbex Warszawa. Dzisiaj zwiedzę sobie zakład utylizacji martwych i chorych zwierząt Bacutil. Jest ze mną dzisiaj grupa Urbex Moją Pasją.
Bartek?
Dawid?
No, co jeszcze na tym miejscu można powiedzieć?
No co, tworzono z tych martwych zwierząt żelatynę i oczywiście mydła. I został zamknięty w 2000 roku przez to, że uporczywy smród przeszkadzał mieszkańcom.
Palenia tych zwierząt, tak? Utylizacji
Tak.
Tak jest.
tych zwierząt. No, szczegóły postaram się zamieścić w opisie pod filmem. Także przystąpimy po prostu do zwiedzenia tego obiektu. No i zdewastowany jest bardzo mocno, też można powiedzieć.
No.
Niestety. Jak większość obiektów w Polsce.
To ruszamy.
Także ruszamy. Ja nie będę jej tak na maksa dawał może, tylko może tak troszkę mniej tego światła. No.
Tutaj to i tak dużo nie będzie.
Także to jest już taka nocna eksploracja.
Tu się coś paliło. W ASG też tutaj grali. I inne takie strzelanki. Widzicie? To jak trochę jak Zofiówka. Wszystko rozwalone już.
SLD.
Wszystko rozwalone, ale jest klimat, bo jest taka już po cienku nocna eksploracja, tak?
Status.
Z Urbex moją pasją, tak?
Tak.
Tam byliśmy. Tutaj jest kolejne. Takie coś.
Wiem.
A widzicie sami, jak to tam się prezentuje. Muszę oszczędzać latarkę, bo już ona padła i pod powerbankiem działa w tej chwili. To były kabiny prysznicowe bądź toalety. Nie wiem dokładnie. Tu jest kapitalne pomieszczenie, naprawdę.
No tutaj ogólnie były komnaty.
Że na chwilę dam na razie power. Na chwilę, żeby wam pokazać wielkość tego obiektu.
O wow!
Uważaj.
Zapomniałem, że...
Naprawdę, powiem, jest moc. Tak. I tam mamy wyjście. I wysoko jest dosyć. Na dach nie będziemy już wchodzić, bo nawet nie ma chyba drabinek, nie?
No.
Także tak to się wszystko prezentuje. Tu są schody jeszcze do piwnicy.
Zalana jest cała.
Zalana jest?
No, woda tam.
To zobaczmy w takim razie, czy zalana. Nie ma wody.
A nie, to nie jest to.
To nie jest ta piwnica chyba.
Nie, to nie.
To jest ze ściana
Zobaczmy jeszcze sobie tutaj. Co tu mamy? Generalnie zakład się zajmował utylizacją chorych zwierząt i zdechłych, tak?
zwierząt, tak. Tak, tak. Przerabiali to na mydło, na jakieś tam żelatynę.
I to było to, takie zwierzęta gospodarstwa domowego, czy...
Tak, tak, tak.
Tam jeszcze coś jest? Gniazdeczko.
A jak tam wejść? Tam jest wejście jakieś?
Gdzie?
Tam, no te dziury, to tu jest jeszcze jakieś wejście.
Inaczej trzeba wejść do
Jak? Bo jeszcze tutaj chciałem pokazać widzom, co tam dokładnie się znajduje. Widzicie? Czy nie? Co tam jest? Bo nie wiem, czy nie widzicie. Coś tam może widzieliście. To jest... Dobra.
Do góry.
Nie, inaczej.
Tędy?
A, nie tu wejście.
Także spodnie już mi całkiem pękły. Tu tam się przejdzie przez te krzaczory?
Jedziemy.
Czy nie?
Musimy... Nie, inaczej.
Tędy gdzieś.
Urbex Warszawa inaczej.
Tędy się chyba przejdzie, nie?
Tędy chodź.
No dobra, zdam się na was. Tu jest od samochodu coś. Ktoś sobie narysował znowu kaktusa. Bardzo mądrze.
Nie się.
I ładne graffiti. Macie może w ogóle zdjęcia z tego obiektu?
Nie, nie wiem, mamy?
Mam.
Co?
Dobra, to będą zdjęcia od Urbex moją pasją. Chyba że ja coś tędy? A to jest wysoko. Tutaj wiecie, już jest dosyć wysoko. Czy budynek to już nie ma pięter.
Dobra.
Także ten. Tak to się prezentuje.
Nie, tędy.
Tędy.
Tędy trzeba.
Tutaj już wam pokazywałem. Dziurkę. Pajączki sobie mieszkają.
No i trzeba pod nogi patrzeć, ale gigantyczna pokrzywa. Ja pitole. Haha, i to jest przejście.
Tutaj jest właśnie.
Są jakieś dziwne łaźnie były czy coś, nie?
No.
I tędy mogę też chyba wejść, tak? A, i tu jest zalane trochę.
No.
Jest, proszę Państwa, zalane. Jak sami widzicie się. I chyba tu już nic nie ma, tak? Jest tylko pod schodami coś. Żeby wam pokazać. Tam chyba nie ma już tam chyba nic, nie?
Nie.
A, chyba nic nie ma pod schodami, to tam tylko tak pokażę. Dobra, bo tu trochę capi. Także będziemy szli stąd. Nie jest tu głęboko, nie.
No, masz tak, no, ponad
Tak. Także nie jest tam za głęboko. Właśnie takie przejścia. Tu pokażę. Znowu kabiny. O, czekaj. Tędy przeszli. Się już troszkę pogubiłem w tych korytarzach. To jesteście?
Tak, jesteśmy na tej hali.
Aha, tutaj jesteście, dobrze. Bo tam było przejście jeszcze inne. Czyli żeśmy pogubili. Także to taki napis. Trzeba uważać, bo widzi się, są te takie
Tutaj jest niebezpiecznie.
kratery czy coś. Nie wiem, co tutaj było. Będzie to trochę upierdliwe, ale może dam radę to wam pokazać. Już w zasadzie jest końcówka.
Końcówka właśnie.
No jeszcze wam pokażę zalany.
Tutaj jest bardzo głęboko.
Tu jest...
Patrz, wziąłem kamień i zobacz.
Tak?
No to i kamień, zobacz. O. Gdzieś dotąd jest wody. Taki jest taki.
No, tu się można utopić, jakby ktoś wpadł w zimę.
Ła, śmierdzi, dobra, idziemy stąd.
No tak, nie wiadomo, co tam leży na dnie, ale wiecie. Już będzie prawie koniec tego materiału.
To jest już koniec tego materiału.
No komin jest.
Tam jest komin, ale nie wejdziemy.
Ale nie wejdziemy tam.
Nie wejdziemy, obcięty jest.
Obcięte.
Obcięty.
Dobra, to już nie będę wam pokazywał, bo jeszcze latarka wysiadła. Taka mocna, znaczy wyładowała się prawdopodobnie.
Ale
Także widzimy się w końcowym intro, tak? To jeszcze Państwu pokażę taką portiernię, co należała do tej utylizacji zwierząt.
Też spalona. No.
I też jest spalona, już nie będę wchodził, bo widzicie, tu jest wszystkiego tyle. To jest bardzo małe pomieszczenie, więc bez piwnicy, nie? Więc nie ma sensu tutaj tu wchodzić. Może wam tak pokażę. Tak to po prostu wygląda. No. Zwiedziliśmy sobie właśnie ten obiekt za mną, Bacutil, czyli utylizacja martwych i chorych zwierząt. Była ze mną grupa Urbex Moją Pasją.
Bartek.
Dawid.
Jak oceniacie w ogóle ten obiekt w skali no, popularności?
3 na 10. Jest bardzo popularnym miejscem przez osoby, które grają w ASG. No jest przez nich częściowo niszczony tak samo przez no granie, przez granaty, które używają. No i ogólnie jeszcze co dopowiem do tego miejsca, też tworzono z tych martwych zwierząt żelatynę i mydła.
No. Reszta będzie po prostu w opisie, jak coś znajdę, pod filmem. A jak się materiał podobał, zostaw lajka, suba, z dzwonkiem najlepiej, żeby być na bieżąco. Fajny komentarz, to nas bardzo motywuje. Oczywiście też to samo w grupie Urbex Moją Pasją, która ze mną tutaj zwiedziła. To samo zostawcie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
No pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.